Audio Strefa, kłaniam się nisko w kolejnej odsłonie. Moi drodzy, dziś powrócimy do tematu wyciszenia mieszkania, a w zasadzie też już powoli adaptacji akustycznej, bo za chwilę pokażę, jakie tutaj postępy nastąpiły. No sorry z mojej strony, że tak długo musieliście czekać na ten film, no ale niestety, jak wiecie, robię to sam, a teraz, kiedy już po prostu na etacie pracuję normalnie, no to tym bardziej mam mniej czasu i w zasadzie zostają tylko soboty, żeby tutaj coś działać. No ale rzućmy okiem, co się zmieniło od tamtego czasu. Zacznijmy od mojego pokoju. No i na pierwszy rzut oka widać, że <laughs> sporo się już zmieniło. Te płyty korkowe na prawej ścianie, które widzieliśmy, już zostały zakryte. Za chwilę pokażę na zdjęciach, jak to wyglądało i, i powiem dwa słowa od strony technicznej. Natomiast warto powiedzieć troszeczkę więcej na temat tego, co tutaj widzimy. I w zasadzie możemy już mówić nie tyle o wyciszeniu, a o adaptacji akustycznej. Oczywiście, jak wiadomo, kwestie akustyki, rozchodzenia się dźwięku, no to są sprawy dosyć skomplikowane i, że tak powiem, nie jestem na tyle autorytetem, żeby się tutaj wypowiadać jakoś szczegółowo. Natomiast w wielkim skrócie mogę powiedzieć, że takie rozwiązanie ma za zadanie zredukować pojawianie się fal stojących i dudnień, podbarwień, które silnie dają o sobie znać w rogach pomieszczenia. Po drugie, płyta kartonowa gipsowa też ma swoją jakąś podatność akustyczną. Jest w pewnym stopniu sprężysta, a więc pracuje jako układ rezonansowy. Także tutaj te dudnienia, fale stojące i mody pomieszczenia w niższych częstotliwościach w pewnym stopniu powinny być zredukowane poprzez właśnie materiał, z którego wykonane są te, te płaszczyzny, te kąty. Na suficie również jest to załamanie, no tak, żeby po prostu w jak najlepszym stopniu, jak najefektywniej po prostu rozproszyć i odbić nieco od tych właśnie kątów, rogów pomieszczenia. Ten gzyms na górze, no to kwestia tylko estetyki, bowiem tam będzie po prostu oświetlenie. No i tutaj chodziło o zamaskowanie wizualne. Natomiast jeśli chodzi o ścianę przeciwległą, również zastosowałem płyty kartonowo-gipsowe na stelażu. Po obwodzie oczywiście profile U D dwadzieścia siedem, natomiast jako stelaż C D sześćdziesiąt i wzmocnione uchwytami E S. Zdecydowałem się na takie rozwiązanie z dwóch powodów. Po pierwsze, że ta ściana po prostu miała na środku taki garb, który mnie irytował, a lubię mieć proste ściany. No i z racji tego, że karton gips, wiadomo, w pewnym stopniu pracuje, nie jest to ściana z betonu. Także też powinna pomóc tutaj redukować te dudnienia i mody pomieszczenia przy niższych częstotliwościach. Oczywiście trudno to wszystko dokładnie określić i jest w tym pewna doza przypadku, bo nie liczyłem tego dokładnie. Natomiast spodziewam się zauważalnej poprawy względem, gdyby to była ściana po prostu betonowa, nie wytłumiona. No i w dużym pokoju sytuacja analogiczna, jak pamiętamy, tutaj mieliśmy ściany sąsiadujące i sufit wyłożone płytą korkową dwucentymetrową. Oczywiście na suficie zastosowałem wełnę mineralną. No więc tak to wygląda na chwilę obecną. Tutaj na tej ścianie, gdzie sprzęt grający będzie, przygotowuję ściany do położenia tynku. Tutaj mamy beton kontakt. Po prostu zamontuję sobie listwy, żeby łatwiej było równą, gładką powierzchnię uzyskać. Będzie tutaj efekt betonu. Zrobię to za pomocą tynku Knaufa. Oczywiście pigmentu dodam tak, żeby to miało odpowiedni kolor. No i będę się bawił, żeby uzyskać fajną taką fakturę. Oczywiście można zastosować gotowe preparaty imitujące tynk, no, natomiast cenowo no, różnica jest ewidentna, więc będę się bawił, że tak powiem, na piechotę. Moi drodzy, na dziś to by było tyle. Jeszcze trochę cierpliwości, już bliżej jak dalej. Tak więc oczekujcie za jakiś czas kolejnego materiału, no już pewnie ostatniego z tej serii, gdzie zobaczycie już ostateczne doprowadzenie pomieszczenia do warunków odsłuchowych i pracy z dźwiękiem, z muzyką. Trzymajcie się, do zobaczenia za jakiś czas.